Dłoń. Ci, którzy studiują teorię i ci, którzy praktykują medytację, nie rozumieją się nawzajem. Zazwyczaj ci, którzy kładą nacisk na studiowanie, mówią mniej więcej tak. Mnisi, którzy tylko praktykują medytację, podążają jedynie za swoimi opiniami. W ich nauczaniu brakuje podstaw. Właściwie to w pewnym sensie te dwie drogi, studiowanie i praktykowanie, są dokładnie takie same. Łatwiej nam będzie to zrozumieć, kiedy pomyślimy o nich jak o dwóch stronach dłoni. Kiedy wyciągniemy przed siebie dłoń, to będzie nam się wydawać, że jej górna strona zniknęła. Jednak ta część naszej dłoni nigdzie nie zniknęła. Po prostu skrywa się po drugiej stronie. Kiedy odwrócimy naszą dłoń, to samo stanie się z wnętrzem dłoni. Ono nigdzie nie odchodzi. Jest jedynie schowane pod widoczną stroną dłoni. Powinniśmy o tym pamiętać, kiedy rozmyślamy nad praktyką. Jeżeli uznajemy, że coś zniknęło, pójdziemy studiować w nadziei, że osiągniemy jakieś wyniki. Ale nieważne, ile czasu poświęcamy na studiowanie Dhammy, i tak nigdy nie dotrzemy do zrozumienia, ponieważ nie będziemy poznawać zgodnie z prawdą. Jeżeli rozumiemy prawdziwą naturę Dhammy, to zaczynamy odpuszczać. To jest poddanie się, pozbycie się przywiązania, zaprzestanie trzymania się rzeczy. A jeżeli nadal coś trzymasz, to robisz to coraz słabiej i słabiej. Taka jest różnica pomiędzy tymi dwiema drogami, studiowaniem i praktykowaniem.